Witam Cię na szkoleniu o skalowaniu reklam. Dowiesz się z niego wszystkiego, co wiem o logicznym i sensownym zwiększeniu budżetu kampanii Facebook Ads. Niestety nie możesz liczyć, że przedstawię Ci konkretne rozwiązanie Twojego problemu. Pokażę za to i omówię dokładnie wszystkie możliwości skalowania. Zaczniemy od koniecznej teorii. Dowiesz się, czym faktycznie jest, a czym nie jest skalowanie. Kluczowym pytaniem, na jakie sobie odpowiemy, będzie także, kiedy warto zacząć skalować kampanię, by miało to sens ekonomiczny. Skalowanie reklam nie jest zamiennikiem marketingu, dlatego w kolejnym rozdziale opowiem Ci, kiedy nie warto zwiększać budżetu. Następnie przejdziemy do konkretów. Poznasz wszystkie rodzaje skalowania kampanii reklamowych z podziałem na skalowanie pionowe oraz poziome. Ostatnie dwa rozdziały zepną całą wiedzę w klamrę. Dowiesz się, jak dopasować rodzaj skalowania do biznesu oraz który z nich jest najlepszy. Czym jest skalowanie? W kontekście biznesowym to zwiększenie wolumenu sprzedaży, na przykład poprzez dotarcie do nowych odbiorców lub stosowanie marketing automation, upsellingu i cross-sellingu. W kontekście performance'owym to zwiększenie wydatków reklamowych, by pozyskać więcej konwersji. Skalowanie polega na zwiększeniu konkretnego i wartościowego wskaźnika, na którym nam zależy. Nie musi być więc to tak zwana twarda sprzedaż. Równie dobrze możesz skupić się na pozyskiwaniu zapisów do newslettera czy aktywności pod postem konkursowym. Skalowanie to jeden z elementów zarządzania budżetem promocji. Warto dostosować je do naszych potrzeb i możliwości nie tylko przed, ale również w trakcie prowadzenia działań reklamowych. Z tego szkolenia bardzo wiele wyniesiesz również wtedy, gdy dopiero chcesz uruchomić pierwsze lub kolejne kampanie. Skalowanie dotyczy nie tylko zwiększenia poziomu wydatków istniejącej kampanii, ale przede wszystkim pokazuje, jak alokować budżet do wielu kampanii i zestawów reklam. Skalowanie nie zadziała, jeśli nie zrozumiesz, jak działa system reklamowy. Lepsze jest wrogiem dobrego. Skalowanie ma sens tylko wtedy, gdy zachowasz dobrze działające kampanie i zestawy reklam. Rezygnowanie z nich w imię maksymalizacji wydatków nie ma żadnego sensu pod kątem efektywności kampanii. Jest tylko wpychaniem kasy w system reklamowy w nadziei, że Facebook wygeneruje nam więcej konwersji. To tak niestety nie działa.
Przed Tobą 4 ważne działania, które pomogą Ci w prawidłowym skalowaniu. Pierwszym z nich jest powolne zwiększenie budżetu. W przeciwnym wypadku ryzykujesz zresetowaniem optymalizacji zestawów reklam. Drugie działanie jest równie konieczne. Nie edytuj ustawień aktywnego zestawu, chyba że planujesz zwiększenie lub zmniejszenie budżetu. Inne działania to tak zwana istotna zmiana. Jeśli planujesz zmianę celu kampanii, również koniecznie zrób to na jej kopii, podobnie jak w przypadku chęci edycji demografii czy innego typu zawężania targetowania. Jak już wiesz, istnieją działania, które mogą mocno Ci zaszkodzić. Pierwszym z nich jest gwałtowne zwiększenie budżetu zestawu reklam lub kampanii. Drugim jest edycja targetowania w aktywnym zestawie, a trzecim zmiana celu kampanii, również w aktywnym zestawie. Przejdźmy teraz do kolejnego rozdziału, w którym dowiesz się, czym nie jest skalowanie. Musisz zrozumieć te różnice, by móc samodzielnie działać w tym zakresie. Jednym z najgorszych pomysłów na skalowanie jest zmiana celu reklamowego. Jeśli stosujesz na przykład cel ruch, pozyskując w ten sposób niewiele zakupów, więc zmieniasz na konwersję, to nie jest to skalowanie, a jedynie zrozumienie, jak działają cele kampanii Facebook Ads. To naprawienie swojego błędu, a nie profesjonalne działanie skalujące. Skalowanie budżetu nie ma na celu zwiększenia wydatków. Zwiększenie wydatków jest, ale być nie musi, efektem prób polepszenia wybranych wskaźników, czyli na przykład liczby zakupów, zapisów na newsletter lub liczby zapisów na webinar czy pozyskiwanych leadów. Dlatego w pierwszej kolejności musisz skupić się na zrozumieniu i ustaleniu, na czym Ci zależy, a nie na próbie wydania dodatkowego budżetu co do grosza. Podsumowując, skalowaniem nie jest ani gwałtowne zwiększenie budżetu, ani usuwanie wszystkich zawężeń targetowania. Nie jest nim też wyklikiwanie na oślep zainteresowań z sekcji propozycje. Bardzo popularna technika powielania kampanii, by kopii nadać wielokrotnie wyższy budżet, to także nie ma nic wspólnego z profesjonalnym skalowaniem. Realnie oznacza porzucenie zoptymalizowanej kampanii na rzecz nowego tworu, czego bardzo nie polecam.